Dzień dobry, witam Was na kurniku z kur wielu. Na kolejnym filmie. Tutaj im trawki trochę rzuciłem i puszczamy kurczaki. Zobaczymy, która kura wyjdzie pierwsza. Czy ta co zwykle? Ta co zwykle. Co tutaj się u mnie wydarzyło? Słuchajcie, no wydarzyło się dość dużo, bo wreszcie powstał jakiś lokum dla, dla kaczek. Tak to kaczki już mają swoją, swoją parcelę, całkowicie oddzieloną od, od kur, są osobno. I tak sobie wpadłem też na pomysł, yy, że jak mam możliwość oddzielić troszkę tych kogutów teraz, bo no sami wiecie, tych kogutów mam trzy, troszkę za dużo na tą ilość kurek i może tego właśnie czarnego kogutka i tą czarną kutkę, kurkę dam do, do kaczek. Zobaczymy, czy się dogadają. Jak się dogadają, to będą razem. Właśnie Wam pokażę, gdzie. Tutaj pomału już powstało wyjście. Tutaj jest takie prowizoryczne na razie okienko zabezpieczone, bo tam światło się świeci w środku. No bo tam są już kaczuszki, żeby im się tu coś w nocy nie dostało. To tak jest. A sobie tutaj będą chodzić, tu sobie posprzątam jeszcze te palety. Zrobię im tutaj wybieg. Tak to właśnie wygląda. I co? Zobaczcie, jak ten środek powstawał dla tych kaczek. W międzyczasie dołączyłem tego czarnego silka z tą kurką do kaczek i powiem Wam, że na razie jest ok. Nie ma tu żadnego spięcia. Na razie obserwuję, chodzi. Kaczki też. Nic mu nie robią. No byłoby fajnie, bo kaczki wszystkiego nie wygrzebią, prawda? A kury coś tam wygrzebią po kaczkach też. To co troszkę by im tutaj też i sprzątały. A tamte kury obok w kurniku będą miały trochę lżej z tymi dwoma kogutami.
No i fajnie, pasują do siebie. Nawet kolorystycznie. <laughs> Małe odwiedziny. Widzicie, tutaj są te kurki jarzębate, to są te z y, inkubacji i te spod kwok, tak co fajnie się mają. No i sobie rosną. Zobaczymy, co u tych maluchów. Jestem tutaj przy tych moich małych kurczątkach. Naprawdę są rewelacyjne, takie kolorowe. Spójrzcie, jakie mają czubki na głowach. No naprawdę są śmieszne. Nie wiem, czy one po tych silkach tak wyszły, <laughs> czy chyba tak, no nie wiem, no. Jest naprawdę kolorowo. Tak co wszystkie kurki, które tutaj są, zobaczcie na tego tutaj. No jest prześwietny. Tak co wszystkie kurki, które tutaj są, na pewno wylądują u mnie w kurniku. To co? Pasuje zrobić kaczkom jakiś wybieg tam, bo dzisiaj spędziły pierwszą noc w tym swoim kurniku, kaczniku, i muszę im teraz taki mały wybieg zrobić. Na razie tymczasowy, ale żeby już sobie śmigały z powrotem po polu. To co? Lecimy. No i zobaczcie, prowizoryczne ogrodzenie jest zrobione. Zabezpieczyłem tam dół, żeby nie, nie uciekły. No i co? Dam im tu jeszcze jedzonko jakieś. No i puszczam je, zobaczymy, jak się im to spodoba. No i kaczuszkom chyba się spodobało. Chyba się im spodobało. Kogucik tam chce się przedostać do środka, widać bidak. Do środka, w sensie do tamtego drugiego kurnika. No tam widzi swoje dziewczyny. No ale niestety musi się zadowolić tą jedną tutaj. I jeżeli będzie wszystko w porządku, no to oni tak już tu zostaną. To będzie grupa porządkowa. To, co kaczki nie zjedzą, to te dwie silki wygrzebią. No, a Rico Kowalski zadowolony. Idę teraz spuścić do basenu tego małego. Niech sobie poćwiczy. No, on musi troszkę podrosnąć. Nie puszczę go tutaj do nich, bo jest opcja, że może zostać dziubany. A poza tym też jest kogucik teraz, on jest dość taki niby łagodny, ale tego młodego mógłby podziubać.
Podejdę bliżej do tych biegusków. One na początku są teraz takie płochliwe. Nie wiem, może jak dorosną, może jak będą starsze, to nie będą tak strasznie uciekać. Ja je też przedtem łapałem, bo no nie miałem jak je bezpośrednio wypuszczać, prawda, z, z tego pomieszczenia. Musiałem je wynosić. Wynosiłem je tam w inne miejsce, no to było uciążliwe, musiałem je łapać za każdym razem, one też były wystraszone. Czy to rano, czy to potem na wieczór. A proszę, Rico chyba, nie Rico, Kowalski dorwał ślimaka, proszę bardzo, jak go tutaj konsumuję. O! Teraz Rico. No i o to chodziło właśnie. Chciałbym, żeby się na tyle oswoiły, żeby mógł je wypuścić na trawę, żeby mi pozbierały to wszystko, co, co chodzi po podwórku. No byłoby świetnie, no ale to jeszcze chyba musi trochę potrwać. No chyba się tu poczuł panem w tym nowym lokum. No i dobrze. Niech tutaj się dogaduje z kaczorkami. Chociaż jak na razie to ciężko stwierdzić, ja nie ja tych kaczek nie hodowałem wcześniej, ale no wiem, że kaczorowi się zawija ogonek na końcu. Ogonek, takie piórko zawija się na końcu ogonka. No tutaj akurat tego nie widać. Jak będą dwie kaczki, no to super. No zobaczymy, czy z tą nową kurką jakoś się wezmą i dogadają, bo na razie to nie widać żadnej współpracy. Ale kaczki operują tymi dziobami. Chyba są zadowolone. I oczywiście bez przygód by się nie obeszło. Wczorajszej nocy, popatrzcie się, jacy zawodnicy nie mogłem się dostać do kurnika, żeby go zamknąć. Tutaj mam cały bajzel do cięcia płyt do budowy tego kacznika. I tutaj właśnie w tym krzaczku sobie siedziały szerszenie na wieczór. Nie wiem skąd one przyleciały, nie mają tu żadnego gniazda. Po czym przyleciały sobie tutaj i tutaj siedziały na drzwiach. A ja miałem tylko tą siekierą podparte tutaj te drzwi i od tamtej strony miałem nic nie pozamykane. One tu wszędzie buszowały i latały. No było ciekawie, jakoś się udało dopiero o godzinie dwunastej w nocy tu pozamykać.
No co, jak mówię, bez przygód by się nie obeszło. No ale co, zadowolony jestem, bo fajnie to wygląda. Zastanawiam się tutaj, czy ocieplać tą ściankę w ogóle, bo jako tako tutaj też już jest przecież pomieszczenie, co też troszkę izoluje, a czy sobie tu półek jakiś nie porobię, bo no bo miejsca tutaj mam coraz mniej, jakby nie było. No zastanowię się jeszcze. Najważniejsze jest zrobione. Kaczki mają swój lokum. No i tak, minęło z dwa dni. Ekipa tutaj się ma bardzo dobrze. Koguci co prawda biega wzdłuż płotu i chce się przedostać tutaj, no bo jakby nie było, to <laughs> troszkę tu spędził czasu. No ale tu ma swoją parcelę, pewnie się przyzwyczai w którymś momencie. No i zajmie się tą kurką, bo na razie tak to wygląda dość dziwnie, ta para. Ale ponoć ta kurka była kwoką, jak ja ją kupiłem, już w końcowym etapie, no i może faktycznie musi po prostu minąć trochę czasu, zanim się zainteresuje tym kogutem. No a kaczory co? Biały mi się troszkę ubrudził. Muszę im tutaj wstawić jakąś tam skrzynkę z wodą, bo w planie mam w ogóle budowanie jakiegoś, budowanie, wykopanie im jakiegoś małego zbiornika z jakimś spustem wody, żeby można było im to wymieniać. Tą brudną wodę, bo wiadomo, one strasznie szybko paprają. No takie są uroki kaczek, ale za to są urocze bardzo też. Fajnie wyglądają. A co, zobaczymy co z tym młodym, jak on tam się miewa. No i tak, idziemy odwiedzić tego malucha. Sobie tak konkretnie jeszcze go wam nie pokazywałem. Tu sobie ten biegusek mały siedzi. Już go wezmę. O, gdzie on wstaje na nogi, ale nie do końca tak jak powinien. O, widzicie, jak się przewraca bidak? No wstań. Idzie, ale się przewraca. Yy, daję go do basenu, bo już miałem w sumie likwidować basen, bo wiadomo, taki okres słoneczny się już skończył, można powiedzieć, i nie zlikwidowałem tego basenu, tylko po prostu wrzucam go tam, on sobie tam pływa, rusza tymi nogami i pływakiem jest dobrym. No nie wiem co z tym chodzeniem, najwyżej będzie kaczka, która będzie tylko pływać, <laughs> a nie będzie chodzić. No wstań. O, jest coraz lepiej. Jest coraz lepiej, aczkolwiek zauważcie, że o, bardzo szybko się poddaje i, i kuca. No to co, rehabilitacja, mój drogi. Wskakujesz do basenu, a potem na słoneczko witamina D też ci się przyda. O, widzicie?
Jeżeli to się nie poprawi, to czytałem coś na ten temat, może mieć nawet zapalenie ucha czy coś tego typu, coś z błędnikiem związane i nie może utrzymać równowagi. No ale to zobaczymy później, jak rehabilitacja nie pomoże, witaminki, no to pojedziemy do weterynarza. No i tak jak widzicie, kaczuszka sobie ładnie pływa. Basen mi z zielenią, no nie dodaje tej chemii chloru, yy, tylko i wyłącznie po to, żeby ta kaczuszka miała sobie gdzie pływać, żeby tymi nóżkami ruszała, bo naprawdę yy, widać efekty, jest, jest o wiele lepiej, yy, gdy od momentu jak się zorientowałem, że, że ma problem z chodzeniem. W ogóle nie mogła ustać, a teraz przynajmniej stanie i jak sami widzieliście, przejdzie kawałek. Tak co tutaj ją fajnie gonię dookoła i ona sobie ładnie nóżkami przebiera. Tu mam taką siatkę przygotowaną na wprost. Dam ją za chwilę do słoneczka, żeby się wysuszyła i mam nadzieję, że wyzdrowieje. No i tak, mamy kolejny dzień. Idziemy zobaczyć, jak tam Rico Kowalski. Oj. Zamykamy, żeby nam nie uciekły. Mam tu dla nich kapustę kiszoną. Niech sobie dziubią kurczaki. No i mamy kaczuszki nasze. Pięknie sobie tutaj urzędują. Troszkę już tej zieleninki wyjadły. Dałem im tam zbiornik z wodą. Kogut tutaj z kurką. Chyba się dogadują, bo widziałem, że coś tam ją nawołuje. Ona do niego przychodzi. Tak co chyba się dogadają w końcu. Na co? A Rico i Kowalski cały czas buszują tam koło tego e, zbiornika z wodą. Gdzieś tam tą wodę wychlapują, mieszają. No kaczka jest naprawdę specyficzna. Potrafi tą, ten zbiornik, koło, koło którego stoją, ten wodopój, po prostu go w ciągu godziny całego wychlapać. I kury już nie mają co pić, <laughs> tak co będę musiał pomyśleć o jakimś takim typowym wodopoju dla kur, żeby kaczki nie, nie wychlapywały tej wody. Bo może się zdarzyć tak, że w ciągu dnia kurki nie będą miały co pić, bo kaczki wezmą i, i wychlapią.
No, jak sami tam widzicie, operują pięknie. Chciałem wam nagrać Kowalskiego, jak wchodzi w słońce, bo on wtedy tak fajnie się mieni na zielono, ale to może uda mi się później gdzieś, to jeszcze wam pokażę. Przeszłem jeszcze z tej drugiej strony. Może się uda, że ten Kowalski wejdzie w słońce. O, troszkę widać, troszkę się mieni, ale to jeszcze będzie okazja nie jedna, żeby go nagrać albo zrobić mu zdjęcie. No cóż, żegnam się już z wami pomału. Dzięki za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że kaczki wam się podobają. I co? No i w następnym odcinku pewnie coś będę robił związanego z tymi drzwiami, z tym okienkiem tutaj, żeby miały łatwo otwierane, łatwe zamykanie, żeby też dla mnie było lepiej niż przystawianie jakiejś dechy. No ale to wiadomo, wszystko pomału. Jakoś to dokończę. Dzięki wielkie jeszcze raz, żegnam się z wami i jak dotarliście do tego momentu, to napiszcie komentarz kaczka. To przynajmniej będę wiedział, ile was do końca tego filmu dotrwało. Dzięki wielkie, na razie, cześć.